Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj e, zrobimy e, czy, e, e, czytanie o związkach duchowych, czyli dla par, które są w związkach e, duchowych. I teraz tak, Wy jesteście jakąś wspólnotę, wspólnotą duchową, być może tworzycie jakąś wspólnotę du- duchową, jesteście częścią y, jakiejś wspólnoty y, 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 duchowej albo należycie do jakiejś wspólnoty duchowej. Tutaj otaczacie się ludźmi o, po, o, pogląd, o podobnych poglądach religijnych, duchowych, ale sami, jesteś, sami też jesteście osobami, które, które mają podobne tutaj po, e, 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 poglądy związane z duchowością i e, religią. Być może też oboje tutaj e, e, dążycie do jakiegoś dobrobytu. No właśnie, tutaj do osiągnięcia jakiegoś do, dobrobytu. Mam wrażenie, że tu bardziej chodzi o dobrobyt taki w sensie y, duchowy niż taki, y, niż taki materialny. Wy tu podążacie za głosem swojej intuicji. No właśnie, ale żeby osiągnąć ten cel, ten, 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 ten dobrobyt, wy najpierw to musicie się oczyścić z tego, co jest toksyczne. No właśnie, czyli z jakiejś toksyczności tutaj uwolnić się od jakiejś toksyczności. Możliwe, że na Was spoczywa jakiś ciężar, być może na Waszej duszy spoczy, spoczywa jakiś ciężar, czym jesteście, no właśnie, czymś, czy, czymś jesteście tutaj obarczeni, albo po prostu wykonuje, wykonujecie jakąś pracę, która wymaga od Was dużo, no właśnie, dużo takiego zaangażowania, dużo, dużo wysiłku. No właśnie, Wy coś tworzycie, Coś, co tak naprawdę jest dopełnieniem waszego szczęścia, albo też uzupeł-, uzupełnia, uzupełnia, uzupełniacie wasze życie duchowe czymś, czego wam tutaj e, bra, e, brakowało e, do tej pełni szczęścia. Tutaj pokonujecie albo już pokonaliście e, jakieś przeszkody tutaj e, w drodze, e, w drodze do, e, do celu, do którego zmierzacie. Tutaj na tej drodze y, musieliście się zmierzyć też z wieloma przeszkodami, z wieloma y, trudnościami, ale mam wrażenie, że też musieliście się zmierzyć z tą toksycznością. Ta toksyczność was atakowała i wy tutaj musicie wa- musieliście walczyć, tutaj zmierzyć się z tą toksycznością, żeby ją pokonać. No właśnie, tutaj otrzymaliście pomoc w walce z tą toksycznością, ale musieliście też się komuś odwdzięczyć za tę pomoc, czyli tutaj pomóc komuś pokonać jego toksyczność. Tu wraca coś z przeszłości, coś, co dawało wam pełnię szczęścia. Być może tutaj wraca jakaś pełnia szczęścia. No właśnie, wy byliście szczęśliwi, ale w przeszłości, ale coś was rozdzieliło, coś stanęło między wami i też sprawiło wam ból i cierpienie. I teraz jakby pokonując to, co was dzieli, pokonując te blokady tutaj, prze, blokady, tutaj wracacie do tego, co was dzieliło w przeszłości, żeby, żeby to, to pokonać i, i odrodzić na nowo, wskrzesić to, co było między wami, tutaj połączyć to, co zostało rozerwane, tutaj odmi- co odmienić tutaj swoje życie, rozpocząć jakąś nową podróż swojego życia, no właśnie, ale żebyście mogli tu, żeby coś mogło ostatecznie tutaj się tutaj powstać, odrodzić w waszym życiu, czyli zacząć wszystko od nowa, od, od początku. Wy musicie tu podjąć jakąś decyzję, dokonać jakiegoś wyboru. Kochani, tutaj e, e, dziękuję Wam bardzo serdecznie tutaj za, wysłuchanie tutaj tego, tego czytania. Oczywiście zapraszam Was na moje kolejne czytania, również zapraszam Was na czytania prywatne. W sprawie czytań prywatnych proszę kontaktować się ze mną przez maila. Tego maila znajdziecie pod opisem tego, tego czytania, a teraz dziękuję Wam bardzo i zapraszam Was bardzo serdecznie na moje kolejne czytania. Dziękuję Wam za polubienia, like, komentarze i subskrypcje.